Alimenty na byłego małżonka. Kiedy to możliwe? Obowiązek alimentacyjny można podzielić na ten podstawowy i rozszerzony. W przypadku obowiązku podstawowego musisz wykazać stan niedostatku, to znaczy, że swoimi własnymi siłami nie jesteś w stanie zaspokoić swoich potrzeb, na przykład na lekarza, lekarstwa czy też jedzenie. Obowiązek podstawowy zaistnieje wtedy, gdy sąd albo nie orzekał o winie, albo orzekł, że jesteście oboje winni rozpadowi małżeństwa. Podstawowy obowiązek zakończy się także albo w przypadku śmierci, w przypadku ponownego wyjścia za mąż, albo w przypadku pięciu lat od orzeczenia rozwodu. W przypadku zaś obowiązku rozszerzonego nie musimy tutaj wykazywać niedostatku, a jedynie pogorszenie sytuacji majątkowej, że nie możesz już żyć na takiej samej stopie życiowej jak w trakcie małżeństwa. Możesz skorzystać z tej opcji tylko wtedy, gdy sąd orzekł wyłączną winę drugiego małżonka. Zauważ więc, że tutaj wymagania prawne są dużo mniejsze. Tutaj też nie ma terminu końcowego, do którego małżonek jest zobligowany do płacenia alimentów. Dlatego tak ważna jest strategia procesowa już na etapie postępowania rozwodowego.